Jeśli zwykły Samsung Galaxy S dwadzieścia był dla Was za drogi, a koniecznie chcecie mieć urządzenie z tej serii, no to model S dwadzieścia F E jest właśnie dla Was. To naprawdę udany smartfon za rozsądne pieniądze i ciekawy ruch koreańskiego producenta. Samsung miał fajny pomysł. Tańszy flagowiec z plastikowymi pleckami, kilkoma ustępstwami, ale za to w dużo atrakcyjniejszej cenie. Galaxy S dwadzieścia F E, czyli Fan Edition, w wersji z Exynosem dziewięćset dziewięćdziesiąt kosztuje dwa tysiące dziewięćset złotych. Jest więc tańszy od zwykłego Galaxy S dwadzieścia o ponad tysiąc złotych. Ja akurat testowałem wersję ze Snapdragonem osiemset sześćdziesiąt pięć, która kosztuje trzy tysiące czterysta złotych, ale to wciąż o sześćset złotych mniej niż zwykła S dwadzieścia. I super, że firma daje klientom wybór. Widać, że posłuchała tłumów po kontrowersjach związanych właśnie z Exynosami. Więc już na starcie Samsung zalicza ode mnie dużego plusa. Plastikowe plecki mają swoich fanów, ale mają też przeciwników. To nie jest sprzęt z półki premium, więc tłumaczenie na siłę, że S dwadzieścia F E musi mieć szklany tył, jest moim zdaniem niepoważne. Powiem natomiast, że plecki z tworzywa sztucznego wyglądają dobrze, są przyjemne w dotyku i nie stanowią problemu przy bezprzewodowym ładowaniu, bo takie tu występuje, więc jak widać można pogodzić te dwie kwestie. Ładne kolory mimo plastikowych plecków, ogólnie dobre wykończenie i przyjemny feeling w dłoni, wodoszczelność I P sześćdziesiąt osiem, naprawdę ciężko się tu do czegoś przyczepić. Czy tył będzie się rysował? Pewnie z czasem tak. Na razie po dwóch tygodniach testów wygląda dobrze, a nie dbałem o niego jakoś specjalnie bardziej niż o własny smartfon. Lubię płaskie wyświetlacze, więc polubiłem się również z tym. To Super AMOLED. Ja wiem, że trochę gorzej niż w S dwadzieścia, rozdzielczość też jest niższa, ale mamy odświeżanie sto dwadzieścia herców, więc bez bezpośredniego porównania obu modeli nie zauważycie różnicy. Świetne kolory, kontrast, kąty widzenia, ekran jest nieco większy, ma sześć i pół cala, jest Always on Display, jest obsługa H D R dziesięć plus. Nie ma się do czego przyczepić poza czytnikiem linii papilarnych pod ekranem. Mógłby być minimalnie szybszy i dokładniejszy, bo jednak trochę odstaje od tego z S dwadzieścia, ale da się przeżyć. Testowany przeze mnie egzemplarz ma w środku Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć i układ graficzny Adreno sześćset pięćdziesiąt. Wspiera go sześć gigabajtów pamięci RAM, więc trochę za mało, ale jest też coś, co zrobiono lepiej niż w zwykłym S dwadzieścia. Mamy tutaj sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci nadane, ale nie U F S trzy zero jak w zwykłym flagowcu, ale U F S trzy jeden, więc taka trochę zaskakująca zmiana, choć oczywiście na plus. Z wydajnością nie miałem żadnych problemów, a odczucie prędkości zwiększa ekran z wysokim odświeżaniem. To szybki, sprawnie działający smartfon, któremu nie straszny Android dziesięć z nakładką One U I dwa i pół jest naprawdę szybko i solidnie, co potwierdzają nie tylko syntetyczne testy, ale również gry, z którymi świetnie sobie radzi.
Oczywiście nie będzie też sprawiał problemów w codziennym użytkowaniu, przeglądaniu sieci czy portali społecznościowych. Dostaliśmy tu większą niż w zwykłym S dwadzieścia baterię i to przekłada się na lepszy czas pracy na jednym ładowaniu. cztery tysiące pięćset miliamperogodzin wystarczało mi w tym sprzęcie spokojnie na jeden do półtora dnia pracy, co jest wynikiem solidnym. Mamy szybkie ładowanie dwadzieścia pięć watów, więc może bez rewelacji, ale mimo plastikowych plecków jest tu również bezprzewodowe ładowanie piętnaście watów i bezprzewodowe ładowanie zwrotne cztery i pół wata. Oczekujecie po tym smartfonie flagowych zdjęć, prawda? Mimo mniejszej matrycy takie fotki dostaniecie, bo aparaty naprawdę dają radę i można je spokojnie pochwalić. Jest świetny H D R, dobra ostrość, nie ma przekolorowanych fotek. Jest też zoom, choć już nie tak imponujący jak w S dwadzieścia, ale wciąż uważam, że we flagowcach była to bardziej ciekawostka i hasło reklamowe niż faktycznie użyteczna funkcja. No ale jednak chciałoby się czegoś więcej niż trzykrotny zoom optyczny, no bo później jest już cięcie z niedużej matrycy, więc efekty większego przybliżenia są mizerne. Mizerne natomiast nie są filmy kręcone Galaxy S dwadzieścia F E, bo cztery K sześćdziesiąt F P S mamy tu zarówno z tyłu, jak i z przodu. Jest solidna stabilizacja optyczna, aparaty nie gubią podczas kręcenia filmów ostrości. Nie nakręcicie może tym smartfonem pełnometrażowego filmu, ale do takich codziennych nagrywek sprzęt da Wam więcej niż potrzebujecie. Jest N F C, są więc płatności zbliżeniowe, jest Wi-Fi sześć, jest pięć G oraz hybrydowy Dual SIM. Są też głośniki stereo oraz obsługa Samsung DeX. O braku mini jacka w sumie mógłbym nie wspominać, bo do tego w Samsungach już się każdy przyzwyczaił, choć pewnie trochę liczyliście na złącze słuchawkowe w tańszym modelu. No i podstawowe pytanie, czy warto kupić Galaxy S dwadzieścia F E? Długo zastanawiałem się nad tym, czy pewne ustępstwa względem zwykłego S dwadzieścia warte są dopłaty, szczególnie ponad tysiąca złotych, jeśli patrzeć na wersję z Exynosem. Fakt, nie testowałem tego modelu, ale nie sądzę, by wydajność była znacząco słabsza. Do kultury pracy Samsungowych procesorów się natomiast już wszyscy przyzwyczailiśmy, ale nawet te sześćset złotych różnicy przy modelu ze Snapdragonem to sporo, a różnice względem S dwadzieścia nie są aż tak znaczące, żeby te pieniądze wydawać. S dwadzieścia F E to świetny pomysł, bardzo udany smartfon, w dodatku naprawdę rozsądnie wyceniony i możliwe, że będzie najlepiej sprzedającą się S dwadzieścia. Jeśli więc planowaliście zakup smartfona z tej serii, ale cena była dla Was zaporowa, no to model F E będzie najlepszym wyborem. Nie wiem, czy w ogóle nie najlepszym wyborem, jeśli chodzi o S dwadzieścia. A w porównaniu z konkurencją? Są oczywiście tańsze urządzenia, których zakup warto rozważyć, ale S dwadzieścia F E jest na tyle udanym i po prostu dobrym smartfonem, że bez wahania mogę go polecić. Dobry ruch ze strony Samsunga i mam nadzieję, że kolejne generacje Galaxy też dostaną swoje Fan Edition, czego sobie i Wam życzę. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, no i widzimy się przy okazji następnych filmów. Trzymajcie się, cześć!